Pod koniec 2021 roku na Steama trafiło Vampire Survivors. I to gra, o której wszyscy na pewno słyszeliście, nawet jeśli w nią nie graliście. Fantastyczna gra, która udowodniła, że naprawdę lubimy proste koncepcje. Nasze zadanie to w tej grze właściwie tylko i wyłącznie sterowanie postacią, która automatycznie atakuje nacierające hordy potworów. A w trakcie rozgrywki wybieramy tylko różne ulepszenia i nowe moce ofensywne oraz defensywne. To tak w skrócie oczywiście, bo mamy jeszcze odblokowywanie postaci, upgrade'y i tak dalej. Od tego czasu doczekaliśmy się naprawdę wielu klonów, nie bójmy się tego słowa, Vampire Survivors. Powstał gatunek nazwany Survivor-like'ami, jak to zwykle bywa, gdy jakaś wyróżniająca się gra indie okaże się nagle mega hitem. No i niektóre z tych tytułów okazały się średniakami i od razu zginęły w czeluściach Steama, no ale inne okazały się już hitami, na przykład Brotato, czy też Brotato, no i Soulstone Survivors. W maju tego roku ukazał się natomiast jeszcze jeden klon Vampire Survivors i nazywa się Halls of Torment. I gra ta przyciągnęła uwagę odbiorców z całego świata i obecnie może się pochwalić przytłaczająco pozytywnymi recenzjami użytkowników na Steamie. Całkowicie zasłużenie zresztą, bo to świetna produkcja. Wciągnęła mnie bardziej niż Vampire Survivors i głównie z dwóch powodów. Po pierwsze, oprawa graficzna. Jak tylko odpaliłem grę, przeniosłem się do przeszłości, do czasów ogrywania pierwszego i drugiego Diablo, choć z naciskiem jednak na pierwszą część. Ten oldschoolowy styl graficzny, ta charakterystyczna kula reprezentująca nasze HP, nadaje to naprawdę fajnego charakteru. Oprawa dźwiękowa też nieźle buduje klimat, chociaż wiadomo, że po paru godzinach w grach tego typu i tak włącza się jakiś podcast albo audiobooka w tle, no przynajmniej ja tak robię, nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzach. Druga kwestia nie jest już tak wyjątkowa i specyficzna dla Halls of Torment, bo wiem, że niektóre inne klony Vampire Survivors oferują podobne rozwiązania. Jednak właśnie ten element w połączeniu z Diablo podobną oprawą sprawiają, że dla mnie HOT to obecnie moja ulubiona gra tego typu. Otóż możemy tutaj celować. Celować ręcznie. Jeżeli graliście w Vampire Survivors, to wiecie, że postać atakuje wrogów w 100% sama, a więc też sama wybiera, kogo zaatakuje i są to przeciwnicy znajdujący się najbliżej. W Halls of Torment mamy opcję samodzielnego wybierania, w którą stronę bohater machnie mieczem, czy też wystrzeli strzałę albo płomienie z miotacza ognia. I tak, ja wiem, że może wydawać się to absolutną drobnostką, no bo i tak mamy ten autoatak, chociaż atakować też możemy sami, jeżeli zechcemy, ale to ma już moim zdaniem trochę mniejszy sens. Lecz właśnie samodzielne celowanie robi naprawdę ogromną różnicę. Dzięki temu możemy celować w dowolnego wroga czy grupę wrogów, a idealny cel to nie zawsze ten, który jest najbliżej przecież. Może akurat chcemy fokusować ataki na elitarnym przeciwniku, albo uciekamy przed hordą i nie chcemy strzelać do potworów, które nas gonią, tylko do tych zbliżających się od końca ekranu ze strony, w którą uciekamy. I teraz można to robić.
Poza tym manualne celowanie sprawia też, że rozgrywka trochę bardziej angażuje. Celuję sam nawet kiedy teoretycznie nie muszę, bo nie musimy, jest opcja też automatycznego celowania. Ale kiedy właśnie manualnie celuję, to czuję jakby, że mój wkład jest większy niż tylko poruszanie się. Szczególnie kiedy zdobyłem już mnóstwo upgrade'ów i nie muszę aż tak precyzyjnie się ruszać po kilkunastu minutach rozgrywki, bo moja dopakowana aura na przykład rozwala wszystkich poza minibossami na kawałki. To po prostu takie poczucie większego uczestnictwa i zaangażowania jest naprawdę wtedy fajne. Halls of Torment ma też ciekawy system itemizacji. Przedmioty wyposażamy tak jak w jakimś ARPG-u, właśnie jak w Diablo, mamy sloty na hełm, rękawice, pierścienie itd. Podczas rozgrywki możemy znajdować nowe itemy i je wyposażać, ale jeden przedmiot możemy nawet w specjalnym miejscu, w studni, wysłać z podziemi na powierzchnię, by potem wyposażyć go po wykupieniu w kolejnym runie. Tylko wtedy nie możemy go wyposażyć od razu właśnie, także decyzje i decyzje. Klas w tej grze jest 7, a zaczynamy z jedną. Kolejne odblokowujemy w trakcie wykonywania różnych wyzwań, typu zabij 10 tysięcy przeciwników w jednym runie w danej lokacji, albo pokonaj jakiegoś minibossa. Jednak już druga klasa, łucznik, wymagająca tylko przetrwania 4 minut, jest naprawdę dobra i można spokojnie poświęcić czas właśnie tej postaci. W bazie, to jest na powierzchni, kupujemy też, tak jak w Vampire Survivors, stałe ulepszenia wszystkich bohaterów. Zwiększamy statystyki, pick-up range i tak dalej. No ale jeżeli, bo być może są wśród was tacy, jeżeli nigdy nie graliście w Vampire Survivors, to wspomnę też o systemie rozwoju, jak to w ogóle działa. Zawsze rozgrywkę, kiedy wchodzicie do podziemi, zaczynacie na pierwszym poziomie doświadczenia, a pokonywani wrogowie upuszczają kryształy. Zbierając te kryształy zdobywamy doświadczenie. Każdy zdobyty poziom daje nam jakiś upgrade do wyboru, pasywny upgrade. I tak z biegiem jednego runu stajemy się coraz potężniejsi, zwiększamy obrażenia, obronę, szybkość ataku, poruszania się i tak dalej. Co chcemy? Budujemy własną postać wedle uznania. Znajdujemy też tutaj zwoje magiczne i to właśnie te zwoje tylko dają nam dostęp do dodatkowych ataków, magicznych, zupełnie automatycznych. Może to być aura zadająca obrażenia, pioruny rażące wrogów, ostrza wystrzeliwujące w różnych kierunkach od naszej postaci. I w sumie jedyną wadą Halls of Torment jest dla mnie trochę zbyt mała liczba tych specjalnych mocy właśnie i ataków na początku gry, zanim trochę więcej odblokujemy. Na pewno niższa niż w Vampire Survivors. Ale gra znajduje się jeszcze w fazie Early Accessu, dopiero weszła w fazę bety i zdarzają się też drobne bugi. Przykładowo na jednej z map kryształy po pokonanych wrogach pozostają czasem zupełnie poza naszym zasięgiem, co jest lekkim problemem. Ale rozgrywka jest tu po prostu przyjemna. Tak jak powiedziałem, manualne celowanie to dla mnie naprawdę game changer w tym gatunku. Teraz mam ochotę szukać innych gier tego typu, które także oferują to rozwiązanie. I wam też polecam, jak pewnie wywnioskowaliście z mojego nastawienia w tym materiale, polecam sprawdzić Halls of Torment. Na Steamie na szczęście jest demo, a pełna wersja no kosztuje tylko 17 zł, więc może kiedy zostanie wam kiedyś trochę grosza w portfelu Steamowym po jakiejś wyprzedaży, to zechcecie to wypróbować. Dajcie znać, co sądzicie o Halls of Torment, pewnie niektórzy z was nabili już w tej grze sporo godzin, czy może w ogóle ten gatunek nie jest dla was i nie rozumiecie absolutnie fenomenu Vampire Survivors. Komentujcie śmiało, a tymczasem ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.